A to jest chyba on, nie?
To jest pan świń? To jest tata świnka, wiesz, Helenko? A to jest Ruka. Mapuciańska domek Mapuche. O, taki spory. Cała wioska tu się mieściła. O, Pepa, świnka, uciekła. Musisz do niej po hiszpańsku wołać. Espera, powie, espera. Podoba ci się świnka? Tak? Lubisz świnki? Ty lubisz wszystkie zwierzątka, co?
Nie są podobno mądrzejsze niż pieski?
No.
Nie, on jest taki przyjazny.
No, Helenka kocha wszystkie zwierzątka. Do dzisiaj pamiętam, gdy mając 8 czy 9 lat, pierwszy raz byłem u spowiedzi. Było to uczucie bardzo dziwne i bardzo krępujące. Jakby to wydawało mi się dziwne, że muszę wyjawiać swoje ciemne, nazwijmy to, sekrety, jakieś przewinienia większe lub mniejsze jakiemuś obcemu facetowi i on potem daje mi jakąś karę w postaci odmawiania jakichś rymowanek wielokrotnie przez jakiś czas i jak to zrobię, to te moje przewinienia zwane grzechami zostaną mi łaskawie wybaczone. Często pojawia się pytanie, czy wierzymy w Boga, czy jesteśmy wierzący. I można odpowiedzieć na to w dwojaki sposób. Krótka odpowiedź to nie, <laughs> nie jesteśmy wierzący, ale nie jest to odpowiedź pełna. Na pewno nie identyfikujemy się z żadną instytucją, żadnym zgrupowaniem religijnym, żadną konkretną wiarą, ale czy nazwałbym siebie w pełni ateistą, jak to robiłem jeszcze będąc nastolatkiem, to też nie powiedziałbym tego. Przede wszystkim dla mnie wielką ignorancją byłoby uważanie, że ta moja religia, w której się urodziłem, jest tą jedyną prawdziwą, a cała reszta, czyli ponad 1000 innych religii, innych wierzeń, są tylko bajką, iluzją, są nieprawdziwe i są potencjalnie złe. No jest to dla mnie wizja totalnie nie do zaakceptowania. Uważam, że każda religia jest próbą opisania czegoś nieznanego, czegoś, co być może jest nieopisywalne, może nigdy nam się tego nie uda w pełni zrozumieć, poznać i opisać. I są pewnego rodzaju metaforami, które próbują ubrać w historię i słowa to, co właśnie nieopisywalne. A dodatkowo bardzo ważnym aspektem dla mnie jest rozróżnienie, że religia i instytucje religijne, takie jak Kościół, na przykład katolicki, rzymskokatolicki, to jest zupełnie co innego. To jest totalnie nie to samo. Dla mnie każda instytucja kościelna, religijna, tak jak Kościół, do którego bez mojej zgody zostałem jako dziecko zapisany, to nic innego jak wielka korporacja, która przede wszystkim <laughs> głównym jej zadaniem jest zbieranie kasy, posiadanie coraz większych wpływów i władzy oraz kontrolowanie ludzi. Może kogoś to z was urazić, przykro mi, ale jakby de facto na tym polega działanie wszystkich największych instytucji kościelnych, niestety. I bardzo ciężko de facto temu zaprzeczyć. A co najgorsze, to te instytucje, nie wiem czy wszystkie, nie wiem jak wszystkie inne działają, mówię ze swojego doświadczenia przede wszystkim z Kościoła katolickiego. Jedną z głównych rzeczy, które robią, to przede wszystkim dzielą ludzi. Dzielą ludzi na tych wierzących, czyli w domyśle dobrych, i tych niewierzących, czyli też zależy od religii złych lub wręcz bardzo złych, których wręcz należy unikać, czy karać, czy zabijać może nawet, zależy od instytucji. A dodatkowo, przynajmniej w przypadku Kościoła katolickiego, na każdym z tych grupowych spotkań zwanych mszą bardzo silnie buduje się u ludzi poczucie winy za te wszystkie, za to, jakimi złymi ludźmi od urodzenia jesteśmy, bo mamy te przecież grzechy, jak one się nazywają? Grzech pierworodny, tak? No to jest absurd, że wmawia się ludziom, że oni od urodzenia są kimś złym de facto i twoje życie polega na tym, żeby ubłagiwać poprzez tego cwaniaka tam z przodu w sukience, ubłagiwać, nie wiem, czy jest takie słowo, o wybaczenie, próbując być dobrym i oczywiście wrzucając kasę do tego i starać się, żeby skończyć dobrze, że tak powiem, skracając to bardzo oczywiście. I taka wizja jakiejkolwiek instytucji kościelnej czy instytucji religijnej, brutalnej korporacji jest dla mnie absolutnie nie do przyjęcia. Ale czy musi tak być?
Mi Elenka es un animalista, oye.
Mira,
A ella le encanta todos los animales.
le encanta todos los animales.
Sí.
Está posando para la foto.
Opowiem wam inną historię. Kilka lat temu byliśmy w Chile. I tam w pewnym momencie moja ciocia zaproponowała, że zna takiego księdza, który mógłby nas oprowadzić po okolicy, bo zna taką wioskę, gdzie mieszkali Indianie Mapuche i tam do dzisiaj stoją ich te tradycyjne domy, takie domo, namioty zwane rukami. I on nas może oprowadzić tam po okolicy. Ja, że z założenia jestem dosyć niechętny wobec wszystkich księży i innych pracowników tych instytucji. Tak, miałem mieszane uczucia, ale ostatecznie zgodziliśmy się. I okazało się to bardzo przyjemnym, bardzo miłym wyjazdem. Ten ojciec, którego poznaliśmy, którego niestety imienia nie pamiętam, był bardzo sympatyczny, był bardzo ciekawy tym, co robimy. Nie było żadnych takich rozmów religijnych, bym to nazwał, z jego strony. I okazało się, że to jest zupełnie normalny, troszkę starszy już facet, jedyne co trochę inaczej ubrany, ale bardzo przyjemnie wspominamy tę wycieczkę i do tego stopnia go polubiliśmy, że któregoś dnia poszliśmy na mszę, którą odprawia u nas <laughs> którą odprawia u nas we wiosce. I tam okazuje się, że to wszystko, ta instytucja cała, właściwie brak instytucji, działa zupełnie inaczej. Mianowicie ten ojciec, po pierwsze, nie ma swojej parafii, nie ma czegoś takiego jak parafia. Tam we wiosce jest kościółek mały, drewniany, taki, żeby starczyło na całą wioskę. I gdy poszliśmy na tę mszę, okazało się, że wygląda ona zupełnie inaczej niż w Polsce. Ma jakąś strukturę, na początku są przywitanie, różne pieśni, czytanie Biblii, ale bardzo dużo, po pierwsze ksiądz czy ojciec jest bardzo blisko ludzi, nie siedzi gdzieś tam wysoko, daleko, nie jest jakoś tam ubrany nie wiadomo jak, nie ma armii chłopców do pomocy, Tylko siedzi zaraz naprzeciwko ludzi i bardzo dużą częścią mszy była rozmowa, ale nie taka, że ksiądz coś mówi, tylko do ludzi i ludzie mu odpowiadają, tylko wszyscy rozmawiali, to był bardziej taki krąg. Wszyscy rozmawiali. Nie pamiętam już na jaki temat, ale o czymś była historia, którą czytał i jakby była dyskusja między ludźmi, którzy rozmawiali zarówno z tym ojcem, jak i między sobą. I to było kompletnie inne doświadczenie niż w Polsce. I to ciekawe też, kiedy jest ten moment, że tam wszyscy się zrzucają, wrzucają kaskę do koszyka, to nie ksiądz zbiera tę kasę, ani nie on ją dostaje, tylko co zabawne, w tamtej wiosce akurat to moja babcia była skarbnikiem. <laughs> I moja babcia była szefową, jakby jedną z głównych szefowych tego kościoła, opiekunką. To u nas <laughs> w domu był klucz do kościoła. Jeden z kilku, tam jeszcze ktoś miał ten klucz, ale między innymi moja babcia tam właśnie była główną szefową. I tę kasę zbierała moja babcia, ponieważ moja babcia była kościelnym skarbnikiem. I faktycznie ta kasa, którą ludzie zbierali, szła przede wszystkim na kościół, na utrzymanie jego, a jaką część oczywiście odpalano temu ojcu, ponieważ on obsługiwał kilka wiosek. On jeździł właśnie w weekendy po różnych wioskach i właśnie prowadził mszę, no i za dojazd, i za fatygę coś tam mu dawali, ale główna część kasy szła bezpośrednio na kościół. Czy na jakieś zbiórki, które akurat były organizowane. I co również ważne, ojciec nie zarabiał na prowadzeniu mszy i byciu księdzem. Dostawał, tak jak mówiłem, coś za fatygę, ale z tego co pamiętam, on miał również po prostu normalną pracę. Wydaje mi się, że pracował w szkole, może nawet nie jednej, i tam po prostu uczył religii i miał normalnie posadę jako nauczyciel w szkole. A do tego weekendami właśnie jako swoja misja prowadził mszę w kilku miejscowościach pobliskich, no i za to właśnie też dostawał dodatkowe wynagrodzenie. I słuchajcie, gdybym w Polsce ja od dziecka był w takim kościele, na takich zasadach właśnie jak opisałem, który wygląda w ten sposób, to być może do dzisiaj należałbym do takiego kościoła. A, i jeszcze jedno, co przykuło moją uwagę, spowiedź święta, tak zwana. Tam nie ma czegoś takiego, że klękam na czymś tam i przez taką pół ściankę spowiadam się i mówię te wszystkie swoje grzechy jakiemuś obcemu facetowi. Tam czegoś takiego nie ma. Jest moment, że mówi się właśnie o tym, o swoich uczynkach i każdy ma moment na refleksję.
Co zrobił w ostatnim tygodniu, czy w ogóle co zrobił w swoim życiu pozytywnego, co zrobił negatywnego. Jest chwila na refleksję i wtedy wszyscy odmawiają właśnie jakąś formułkę. Pewnie podobnie jak w Polsce, bo już jej nie pamiętam, że żałują za te wszystkie negatywne uczynki, które wykonali względem swoich bliźnich i będą starać się ją poprawić i ksiądz wszystkim daje rozgrzeszenie bez żadnego zadania domowego, bez powtarzania tych rymowanek wielokrotnie, bez mówienia mu tych swoich grzechów. On nie musi tego słuchać. Po prostu każdy sam jest odpowiedzialny przed sobą za swoje uczynki. I to jest wtedy bezpośrednia relacja między tobą a tym Bogiem, jakikolwiek on jest. I nie jest potrzebny do tego ten ksiądz, bo tutaj wszystko musisz robić przez tego księdza. I to wszystko, bo inaczej, bo sam nie możesz. A tam ten ojciec jest tylko pomocnikiem. Macie jakoś kierować, inspirować, prowadzić. Jest właśnie tak, jak to było w założeniach, tym pasterzem, a nie takim szefem, który jeszcze ci mówi, co masz robić, jak masz się ubierać, co jest dobre, a co złe. Już nie mówiąc o politycznych kwestiach, które się porusza w Polsce w kościele. Myślę, że gdyby on był tutaj dzisiaj i zobaczył, co się wyrabia w jego klubie, który założył 2000 lat temu, a przynajmniej co się wyrabia w Polsce, w Europie, no to myślę, że złapałby się za głowę. Jestem przekonany, że jemu zdecydowanie bardziej odpowiadałaby forma, jaką zastaliśmy w Chile. Nie wiem, czy w całym Chile tak to wygląda, czy w całej Ameryce Południowej tak to wygląda, czy tak to wygląda w dużych miastach. Czy może właśnie w dużych miastach są wielkie kościoły i to wygląda bardziej jak w Polsce, nie wiem. Opowiadam tylko o tym, co my doświadczyliśmy i że taka wizja kościoła, który właśnie nawet nie jest instytucją, tylko jest facet. I to albo nie musi być facet, czemu facet? Może kobieta, która czuje powołanie, która czuje silną więź z energią stwórczą i która chce pomóc prowadzić ludzi w kierunku bycia de facto po prostu dobrym człowiekiem. Ja do takiego klubu mógłbym się zapisać. Jeśli miałbyś czy miałabyś zostać z jedną myślą czy refleksją po tym, co dzisiaj powiedziałem, to niezależnie od tego, w co wierzysz, zastanów się, Czy potrzebujesz do tego wielkiej instytucji, korporacji, dla której <laughs> najważniejsza de facto jest twoja kasa? Czy może wystarczysz tylko ty, on, czy jakakolwiek inna postać, może jakiś lider, tak jak ojciec, o którym opowiadałem, i energia stwórcza.